Witam Was serdecznie. W czasie dzisiejszego spaceru kolejny raz zagościmy w Bazylice Świętego Piotra na Watykanie. Poznamy papieża z rodu Medyceuszy, na którego wspaniałym barokowym nagrobku wyryto w białym kararyjskim marmurze łacińską inskrypcję „Zakwitłem”. Co ona oznacza? Zanim przejdziemy do głównego tematu, rozwiążemy zagadkę z poprzedniego odcinka. Zapytałem, gdzie w Rzymie znajdziemy pewien znacznie powiększony na zdjęciu element pełen symboli rodu Chigi. Poprawnej odpowiedzi kolejny już raz udzielił pan Adam Lewandowicz. Chodzi oczywiście o drzwi, czy raczej wrota do bazyliki na Lateranie, umieszczone tam przez papieża Aleksandra VII Chigi i stąd ta symbolika. Panu Adamowi składam serdeczne gratulacje. 8 marca 1605 roku po 13-letnim pontyfikacie umiera papież Klemens VIII Hipolit Aldobrandini. Spoczywa dziś w kaplicy paulińskiej Bazyliki Papieskiej Santa Maria Maggiore. Na konklawę przybywa 62 kardynałów i 1 kwietnia w dużej mierze dzięki poparciu Francji wybierają oni na tron Piotrowy Aleksandra Medyceusza, który nawiązując do innego papieża medycejskiego Leona X przyjął imię Leon XI. Nasz bohater urodził się we Florencji w 1535 roku w bocznej linii medycejskiej. Matka jako jedynemu synowi starała się wybić z głowy karierę duchowną, która nabrała tempa dopiero po jej śmierci. W 1574 roku został arcybiskupem Florencji, a w 1583 otrzymał od Grzegorza XIII kapelusz kardynalski. W latach 1596-98 jako legat papieża Klemensa VIII przebywa we Francji, gdzie dał się poznać jako sprawny dyplomata. Przyczynił się bowiem do ograniczenia wpływu hugenotów na politykę królestwa oraz zawarcia pokoju między europejskimi potęgami Francją i Hiszpanią. W momencie śmierci Klemensa VIII, wchodząc na konklawę, był więc wpływowym kardynałem, a przez swoją misję dyplomatyczną cieszył się poparciem francuskim, co otworzyło mu drogę do tiary papieskiej. Jak wiemy, 1 kwietnia 1605 roku nastąpił jego wybór, 10 kwietnia uroczysta koronacja, a objęcie bazyliki na Lateranie 17 kwietnia. Leon XI przeziębił się wówczas, dostał gorączki i zmarł 27 kwietnia po 27-dniowym pontyfikacie. Nie wskażemy zatem spektakularnych przedsięwzięć i inwestycji związanych z jego bytnością na papieskim tronie.
Czy to najkrótszy pontyfikat w historii? Nie. Gdy zajrzymy do Bazyliki Santa Maria sopra Minerva obok Panteonu, znajdziemy pomnik nagrobny zmarłego w 1590 roku Urbana VII, papieża z pontyfikatem dwunastodniowym, który nawet nie zdążył odbyć tradycyjnej koronacji. Leon XI ma wspaniały pomnik nagrobny, ukończony wiele lat po jego śmierci. Znajduje się w lewej nawie, w nieco wąskim przejściu obok pomnika Innocentego XI, papieża z czasu Wiktorii Wiedeńskiej. Wykonanie dzieła zlecił krewny Leona XI, kardynał Roberto Ubaldini. Zrobił to dopiero w 1634 roku. Zmarł rok później, więc nie zobaczył finalnego efektu, a prace trochę przeciągały się. Ostatecznie pomnik ukończony został w roku 1644, czyli 39 lat po śmierci Leona XI. Zlecenie to realizował uznany artysta Alessandro Algardi. Gdzie znajdziemy inne jego wielkie dzieło? Również w Bazylice Watykańskiej. Wykonał on budzący wielkie wrażenie relief na ołtarzu poświęconym świętemu Leonowi I Wielkiemu, papieżowi z V wieku. Przedstawia on scenę, która faktycznie miała miejsce w 452 roku w północnych Włoszech. Doszło tam do spotkania Leona I i Attyli, wodza budzących powszechną grozę Hunów zmierzających w głąb Italii. Nie wiadomo, jak przebiegała rozmowa i jakich papież użył argumentów, ale Hunowie cofnęli się. Uznano to za cud z udziałem papieża. Na reliefie widzimy scenę spotkania. Dodatkowo ukazują się w groźnej postawie i uzbrojeni święci Piotr i Paweł, gotowi bronić Rzymu, co miało przestraszyć Attylę i zmusić do odwrotu. Wracając do pomnika nagrobnego Leona XI. Jako podstawowy materiał Algardi wykorzystał marmur kararyjski, niszę zaś wyłożył marmurem z szarymi żyłami. Zrezygnował więc z połączenia różnych rodzajów kamienia z różną kolorystyką. Nad niszą znajdują się oczywiście palle, czyli kule. Herb Medyceuszy, tu umocowany sznurami przez putta. W centrum widzimy tronującą postać papieża. Zwróćmy uwagę na gest papieża. Jest czymś pomiędzy błogosławieństwem a gestykulacją w czasie rozmowy. Wskazuje na koncyliacyjny, nieapodyktyczny charakter Leona. Poniżej na sarkofagu imię papieża wkomponowane jest wieniec laurowy, czyli symbol chwały i triumfu.
Według przyjętego kanonu obok papieża umieszczone zostały alegorie cnót papieskich. Po lewej stronie znajdziemy wielkoduszność, uważaną też za siłę, z tarczą i buławą. Stworzył ją Ercole Ferrata, wzięty artysta. Znamy go doskonale. Wykonał choćby słonia wkomponowanego w obelisk Minerveo przed bazyliką Santa Maria sopra Minerva, postać świętej Agnieszki w płomieniach w San Agnese in Agone na Piazza Navona, czy anioła z krzyżem na moście Świętego Anioła. Drugą postacią alegoryczną jest szczodrość lub obfitość, wykonana przez Giuseppe Peroniego z rogiem obfitości, z którego wypadają monety. Nawiązuje do jednej z nielicznych decyzji papieża w czasie 27-dniowego pontyfikatu, czyli obniżenia podatków. Spójrzmy teraz na piękny relief na sarkofagu, wykonany przez Algardiego. Zwykle umieszcza się tam istotne wydarzenia związane z pontyfikatem danego papieża. W tym wyjątkowym przypadku należało jednak wykorzystać zasługi Leona XI z czasów kardynalskich, kiedy występował jako legat Klemensa VIII z misją dyplomatyczną. Po lewej stronie widzimy uroczystą przysięgę na Ewangelię króla Francji Henryka IV Bourbona, wyrzekającego się kalwinizmu. Po prawej zaś scenę podpisania pokoju między Francją a Hiszpanią, dwoma potęgami, pomiędzy którymi państwo kościelne pozostawało ciągle w strefie zgniotu. Poniżej znajduje się wspaniała, niemal poetycka inskrypcja z podpisem fundatora. Leonowi XI Medyceuszowi, Florentczykowi, najlepszemu, największemu papieżowi. On, który był dany jako wielkie szczęście dla Kościoła, chrześcijański świat napełnił krótką, trwającą 27 dni radością i długim na całe lata smutkiem. Kardynał Roberto Ubaldini, prawnuk siostry jego, wzniósł ten pomnik z wdzięczności. I wreszcie spójrzmy na postument i znajdujące się tam krzewy różane z rozwiniętymi kwiatami. Dokładnie te po prawej stronie. Widnieje tam łacińska inskrypcja oznaczająca zakwitłem. Odnosi się do krótkiego pontyfikatu Leona XI, który jak piękny kwiat zakwita, by krótko cieszyć swym widokiem i szybko więdnie.